Cześć, witajcie! Dzisiejszy odcinek to odcinek numer trzy, gdzie wpisujemy w komentarzu hasło Paca Instar Tytan X, żeby wziąć udział w losowaniu wypasionych narzędzi marki Instar. Tym samym ten odcinek to już jest ostatni odcinek, gdzie możecie wpisywać to hasło, bo w przyszłą niedzielę będzie wielkie losowanie, no i w końcu ktoś wygra te narzędzia. Moi drodzy, na sam koniec pomyślałem, że zrobię troszeczkę taki efekt dekoracyjny typu fajerwerk, czyli będzie to czesany tynk betonowy z różnymi rodzajami opalizacji. Także będzie się działo, będzie kolorowo i ekspresyjnie. Zapraszam Was na udział w konkursie, jak również do obejrzenia odcinka. Pozdrawiam, Adam Malarz Bizantyjski. W dzisiejszym odcinku głównym naszym narzędziem będzie, poza oczywiście nakładaniem pacą, właśnie paca trawiasta. Paca trawiasta marki Instar, którą będziemy tworzyć taki efekt czesanego betonu. Dodatkowo tą samą pacą nałożymy różnego rodzaju opalizację, żeby tynk nam się mienił i opalizował. Także dzisiaj będziemy się bawić głównie pacą trawiastą. Zaraz przejdziemy sobie do nakładania tynku, nakładania pierwszej warstwy, a później przy drugiej warstwie przejdziemy właśnie do pacy trawiastej i będziemy czesać nasz tynk betonowy. Jak widzieliście, pierwszy etap nakładania tynku jest taki sam jak zawsze. Czyli najpierw nakładamy podkład, następnie nakładamy jedną warstwę tynku na gładko, na grubość ziarna. Tynk betonowy, jaki kładę w dzisiejszym odcinku, to produkt marki włoskiej M P, a nazywa się Rasato Fine. Tynk betonowy o drobnej strukturze ziarna. Następnie teraz jak ta nam pierwsza warstwa wysycha, po gdzieś około ośmiu do dziesięciu godzin nakładamy drugą warstwę i tą drugą warstwę już nakładamy dość grubo. Tutaj musimy tego tynku położyć nieco więcej, żeby mieć możliwość go trochę przeczesać. Także następnym etapem jest druga warstwa, którą nakładamy dość grubo tynku betonowego. Zapraszam.
Tynk mamy przeczesany, teraz czas dać mu dobrze wyschnąć. Tynk przy tak grubej strukturze musi wysychać minimum dwadzieścia cztery godziny. Jak już tynk nam dobrze wyschnie, możemy się zabrać za opalizowanie. I właśnie a propos opalizacji, czym będziemy robić efekt opalizacyjny? A mianowicie będziemy to robić takim produktem Tikkurili, który się nazywa Tajka. Tajka to nie jest jakiś produkt nowy w moim, tutaj w moich odcinkach. Często pokazuję Wam, szczególnie w przypadku złotej farby, jak nakładam gdziekolwiek jakieś złocenia, to jest właśnie Tajka z Tikkurili. Z tym, że to, co tutaj Wam teraz pokazuję, te farby niestety to już są takie, jakby powiedzieć to, białe kruki. Są to po prostu farby, które już niestety są wycofane ze sprzedaży, ponieważ ta tajka to jest tajka dwukolorowa, co było czymś niespotykanym na rynku, ponieważ jedna farba, która mieniła się na dwa kolory. I właśnie to jest ta tajka. Niestety w sprzedaży już tej tajki nie ma, ale ja dzięki uprzejmości firmy Flash z Katowic otrzymałem jeszcze takich parę puszeczek, które oni mieli na magazynie, no i dali mi po prostu, żebym sobie potrenował, porobił sobie z tymi jakieś efekty dekoracyjne i, i tego typu rzeczy. Zapytacie pewnie, po co pokazuję produkty, które są już wycofane ze sprzedaży. Otóż, może, moi drodzy, te akurat produkty są wycofane ze sprzedaży, ale Tikkurila i e, z Tajką e, ma tutaj jeszcze dużo fajnych, ciekawych produktów, ponieważ Tajka cały czas jest w sprzedaży, tylko że już nieco kolorystyka się zmieniła. Te kolory, które ja mam, co prawda są już wycofane, ale jest katalog, w którym jest bardzo bogata kolorystyka Tajki dostępnej normalnie w sprzedaży. I teraz przechodzimy sobie do opalizacji, jak już nam tynk, jak powiedziałem, dobrze podeschnie. Tak prezentuje się aktualna kolorystyka produktu Tajka marki Tikkurila.
No tak, nieczęsto zdarza mi się tworzyć takie opalizujące efekty dekoracyjne, ale z racji tego, że dzisiaj jest ostatni odcinek naszego konkursu, to chciałem, żeby było trochę bardziej kolorowo. No i jest nieco bardziej kolorowo. Z tymi masami opalizującymi jest tak, że w dużej mierze zależne, zależne to jest od światła, jak na to pada światło. W zasadzie pod każdym kątem, jak położymy próbkę, próbka nieco inaczej wygląda. I tak samo by wyglądało na ścianie, gdyby rzeczywiście podświetlić ten efekt z każdej strony. Dołożyłem też tutaj takie spękanie i wbrew pozorom spękanie wcale nie jest złote, ponieważ to spękanie jest miedziano-turkusowe. I tak też się mieni, tylko no, trzeba na to spojrzeć pod różnymi kątami. Taka właśnie specyfika tego materiału. Mam nadzieję, że efekt Wam się podobał, bo cóż, no jest to efekt niecodzienny, pewnie w domu waszych ten efekt raczej nie zagości, ale kto wie, a może ktoś, komuś się coś takiego spodoba. Oczywiście tajki są u mnie w sprzedaży, może już nie te tajki, które pokazywałem, czyli te dwukolorowe, ale klasyczne tajki jak najbardziej są u mnie w sprzedaży. Jeżeli potrzebujecie, jeżeli chcielibyście zobaczyć coś więcej, oczywiście piszcie do mnie w komentarzach, w mailach, wyślę Wam katalog, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Także moi drodzy, dzisiejszy odcinek jest ostatnim odcinkiem. W przyszłym odcinku będziemy robić wielkie losowanie, oczywiście ostatnim odcinkiem naszego konkursu, bo ja nie mam zamiaru zejść ze sceny, także jeszcze trochę tutaj z Wami pobędę, pokażę trochę ciekawych rzeczy. Także za tydzień mamy wielkie losowanie, porozdajemy sobie już nagrody, no i cóż, no i przejdziemy do kolejnego etapu tworzenia jakichś efektów dekoracyjnych. Dzisiaj to już wszystko, my widzimy się w kolejnych odcinkach, a Wy nie zapominajcie oczywiście o subskrybowaniu kanału, wrzucaniu dzwoneczka, żeby niczego nie pominąć, bo będzie jeszcze tego naprawdę wiele. Do zobaczenia, cześć!